Powrót do szkoły nigdy nie był lepszy. Do zgarnięcia nagrody o wartości 30 000 złotych. Bierz udział w ekstra eventach. Wbijaj na casedrop.eu i sprawdź najnowszy event BackToSchool.
Nice. I flash Tak, tak.
Piachu jest zaraz, nie?
Piachu?
Tak, bez raczej tak. 100% to pał.
Tomek, to ty? Tomek. Jo! Jo pierdolę, spierdalaj!
No nie wchodzą.
Tak, dawaj, graj, daj smoke pokaż.
Środek.
Daję.
Co Pasza powiedział, ty?
Halo? Kto dzwoni? Halo, dlaczego mnie dedysujecie? Halo, internet mi nie działa, halo, UPC, halo, pomocy? Nie chodzi to. Co to się dzieje? Halo?
Co? Ja pierdolę się wystraszyłem, kurwa! O kurwa.
Pół i uciekamy na defense.
Oni my grali Forsa teraz.
No, abort, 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 abort.
Abort, Saju.
A WP mid, kurwa!
WP środek.
Ma ktoś kawa?
Macie flash banan?
Mam. Chcesz? Flash banan.
No kurwa, jak bez sensu to robimy, ja pierdolę, no. Ja mam akacza i oni muszą puszować, cholera jasna, i jeszcze mnie ten jebany snajper kurwi zajeb...
Mogłem.
Pago strzela dobrze. No jest git.
Murek.
Kałach jeszcze leży.
Nic nie ma, drabinkowe się zajmę.
Schody, schody jeden.
Ja pierdolę, dżungla lewo. Wejdziesz. Dam smoka na długo jeszcze, Pewor.
Dziewiąty, ale leci tu. Na blisko, wychuj!
No kasuj go!
Z granatem byłem w ręku, myślałem, że ty zrobisz.
On palił Ajkosa przecież, kurwa! Jak był granatem w ręku?
Mamy dwa smoki flesza. Damy smoka małe piaki i wejdźmy sobie w piachu, co? Daj smoka małe
Kurwa, chłop za wupą na blisko podchodzi, on pali papierosa, ty.
No jak kurwa za mną, to co ja mam zrobić, ty? O kurwa, ślepy zaułek. Ja! Ja pierdolę, ślepy zaułek.
Otwórz Jarok.
Tak.
Lipa.
Brawo, Pago, zajebiście.
Ruchacz mnie tam.
Będzie dwóch dobiegać dopiero.
Rzucajcie mu flesza na trójkę.
Wysadzali.
On ciemnia może być.
Zaraz ci dam. Flashuję na trzy.
Ruiny, ruiny. Bum.
Idę do
I ruiny.
Basen jest. Basen.
Mam full graty.
Mają mnie.
Spokojnie, Pago tu se szuka
Tak. Uważaj, żeby ci z ruin nie ciągnął. Bomba leży cały czas. On jest basen jeden.
A gdzie oni są?
Gdzie tam do mnie? Trójki, a w kałach. Tak jest! Puch, puch, puch.
Bomba leży.
Na trójkach jest, tak?
No nie wiem.
Patryk.
Durex, nikt mnie kejo nie dopadnie! Dureksy nie pękają! Było to sprawdzane przed tym.
Mamy uwierzyć w autentyczność.
Wszystko jest sprawdzone, legitne. Duża firma, duża marka. Najlepsza.
Fuck off. Fuck off.
Ale zesrany.
Fuck off, you just sniped me. Get the fuck, mate. No fucking way I've just been double sniped at a fucking car, by the way. There's no way. Who's this? I've just been fucking double sniped at a... No, man. Yeah, of fucking course. Of fucking course you're a go with the sniper. Of fucking course you are. Fuck you.
Ale piękne. Of course you are! Of course you are!
I'm fucking alive. Can't let been double sniped.
Turniej. Gierka solo o 100 tysięcy dolarów, przypominam. Miałem na niego kontrakt w ogóle w tej gierce. Chłop obsrany jak 150, nie?
Come, what more? I'm in a solo. It's 100 fucking K this. Close the door. Fucking hell.
Fucking hell.
What the fuck?
What the fuck? Fucking hell.